Siemaneczko Państwu, witam serdecznie w kolejnym odcineczku na moim kanale. Dzisiaj otwieramy wszystkie paczki za zrobienie architekta. Udało mi się ukończyć każdy z nich, będzie razem dwadzieścia jeden potężnych paczek. Jak widzicie, mamy zrobione dwadzieścia w sekcji na żywo. Przechodzimy do tej zakładki i tutaj wszystko zostało, moi drodzy, zrobione, więc mam nadzieję, że będzie dużo fajnych rzeczy trafionych dzisiaj, bo no raczej będzie głównie odcinek złożony z tych paczek, więc mam nadzieję, że coś fajnego dzisiaj siądzie. Jeśli udało wam się zrobić te wszystkie zadania, również dajcie mi znać, czy wam coś fajnego wpadło. Mam nadzieję, że chociaż jedna ikona bardzo grywalna siądzie. Więc zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał. Moi mili Państwo, przed nami już ćwierćfinały Euro, cztery potężne spotkania. Ja osobiście bardzo kibicuję Turcji, mam nadzieję, że pójdzie im jak najlepiej, no ale z Holandią może być całkiem ciężko. No i co, klasyczny kuponik na Betclicu, na którym cały czas trwa promocja bez podatku oraz bezpieczny wynik. Wszelkie informacje na temat tych promocji oraz informacje na temat kodu ALVIN znajdziecie w opisie i w podpiętym komentarzu. Zapraszam serdecznie, oferta dla osób pełnoletnich, a my lecimy z kuponikiem. Jest na sam początek chyba najciekawszy mecz z wszystkich ćwierćfinałów, czyli Hiszpania kontra Niemcy. Osobiście dałem to, że obie drużyny strzelą bramkę po kursie jeden siedemdziesiąt sześć. Myślę, że to będzie dosyć zacięty mecz. Hiszpania lubi strzelać bramki, Niemcy lubią strzelać bramki, więc dla mnie tutaj jest to całkiem prawdopodobne. Następnie w meczu Anglii z Szwajcarią, no niestety Anglia to są naczelni nudziarze tych Euro i dałem tutaj poniżej dwóch i pół bramek. Myślę, że Szwajcaria również będzie się bronić. Anglia no, nie lubi strzelać bramek, więc również myślę, że jest to całkiem sensowne. Kurs jeden czterdzieści dziewięć. W meczu Holandii z Turcją, dobrze wiecie, że sympatyzuję z Turcją, no ale tutaj może być Turcji ciężko przejść, dlatego dałem tutaj, że też oba, y, obie drużyny strzelą bramkę po kursie jeden osiemdziesiąt cztery. No a w meczu Portugalii z Francją dałem tak zwane kombi, Francja z podpórką oraz powyżej półtora bramki po kursie jeden osiemdziesiąt cztery, łączny kurs wynosi osiem przecinek osiemdziesiąt osiem. Więc moi drodzy, obie te ćwierćfinały były dla nas zielone, więc jeśli chcecie również zagrać na Betclicu, to macie wszystko w opisie i również tam macie szczegóły na temat kodu ALVIN, który warto wykorzystać przy rejestracji. Pamiętajcie, żeby grać odpowiedzialnie za małe stawki, żeby po prostu się ciekawie oglądało, a my lecimy dalej. A my, moi drodzy, szanowni państwo, odbierzmy sobie te wszystkie nagrody, bo jest tego dużo. Najlepsze z tym wszystkim to, że w ogóle dużo na to nie wydałem, bo można było to robić tak, że e, głównie robiłem sobie te paczki za wymiany, czyli po prostu wymieniałem karty osiem dziewięć, robiłem z tego paczki, z tych paczek robiłem składy, no i potem za zrobienie jednego składu było pięć zawodników siedem siedem plus i potem tak to cały czas leciało, chyba dosłownie nic nie wydałem na to S B C, więc bardzo przyjemny, e, bardzo przyjemnie się to po prostu grind-, grindowało. <coughs> Lecimy od dwóch pików, których pewnie nic nie będzie, no ale zawsze coś na sam początek.
Oh, let's go, that's class!
A obok Royce jakiś chociaż walkout, żeby sobie uzbierać. Fodder będzie pani Lawrence, witam ślicznie. Nadszedł czas na dziewiętnaście potężnych paczek. Paczka za sto tysięcy monet. Może zaczniemy od ikony, niestety niezwykle w tej paczce sto koła, nie ukrywam, nie, nie ukrywam, niczego się nie spodziewam, będzie to Rolfo, pojedynczy walkout. No, ostatnio z tych paczek za sto koła i sto dwadzieścia pięć nic nie leci, więc naprawdę niczego się nie spodziewałem. Dobra, pik jeden z trzech, osiem pięć plus, z racji, że oczywiście mamy te piękne duplikaty. Zobaczmy, czy może tutaj jakaś ikona, jakaś karta hero.
Kimmich. Co otworzymy dalej? dwa osiem cztery możemy otworzyć w szybki sposób, bo tutaj nawet nie otworzę. O! Dobrze, że nie otworzyłem w szybki sposób. Anglia, P P McManaman bodajże. Trafiłem go już raz. Będzie to McManaman, walkout pojedynczy. Jest to karta, którą powiem szczerze przepaliłem na duplikatach osiem dziewięć, żeby mieć te paczki, więc spoko, że, spoko, że wrócił. Nie będę nim grał oczywiście, ale no miło po prostu trafić kartę Hero, więc witam ślicznie pana McManamana. Dobra, no to skoro tak fajnie sypie, to raczej nie będę pomijał tych paczek. Kolejna przed nami będzie oczywiście złoto. Anglia znowu, L S, Grealish, jakiś Foden albo też Rashford. Wow, Rashforda można jeszcze trafić w tej grze. Zapomniałem o tym. A jeśli chodzi o wczorajsze mecze, to szanowni państwo, w sumie jeden mecz, bo o Holandii już mówiłem. Turcja przechodzi dalej, co oczywiście bardzo mnie cieszy, no bo ja, ja po prostu lubię oglądać Yildiza, no i też wiadomo, Gulera lubię też przy okazji obejrzeć, ale jednak aktualnie Yildiz jest jedynym zawodnikiem na Euro, który jest zawodnikiem Juventusu, więc no nie będę ukrywał, aktualnie bardzo kibicuję Turcji, żeby zaszła jak najdalej. No ale z Holandią mogą mieć problemy niestety, no ale wróci Çalhanoğlu, więc mam nadzieję, że Turcja coś tam poddymi w meczu z Holandią. pięć osiem trzy, może taka nietypowa paczucha, niestety nie. Francja, Mbappe. Benzema. Kurczę. Znowu pięć osiem trzy, może tym razem nie, no chociaż sobie jakiś tam foderek nazbieramy. Parejo na przykład, witam ślicznie, jest Parejo, podwójny walkout. Toni Kroos, proszę, ten moment. Kurde no, Wojtek Szczęsny. To teraz otworzymy coś większego, słuchajcie. Teraz otworzymy sobie dwa razy osiem siedem, dwa walkouty, nie ma ikony. Kurczę, naprawdę. Znowu Lautaro Martinez, najlepszy strzelec Copa America. Thibaut Courtois, przyjemny rating może być. pięć razy osiemdziesiąt cztery plus, może jakiś hero tak dla odmiany chociażby? Nie, ciągle są złote karty, niedobrze. Niemcy, S P, Toni Kroos, Gundogan. trzy razy osiem siedem. To już musi być coś niesamowitego. Nie, ciągle są złote karty, okej. Portugalia, S P, Bernardo Silva, dawno się nie widzieliśmy. Jest też Ter Stegen, witam ślicznie. cztery razy osiem siedem. Tutaj już musi być ikona, musi być. No kurde, co jest? Jeszcze Odegaard. Myślałem, że chociaż Haaland będzie, to nie, to Odegaard. Ktoś niesamowity? Pewnie nie, bo to mamy lipiec i nikogo nie obchodzi, no ale może ktoś niesamowity? Salah, witam ślicznie. Kolejny pik jeden z trzech, osiem pięć plus, za to, że mieliśmy fajne duplikaty i matko boska. Trafimy aktualnie dwadzieścia, czterdzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt siedem potężnych ratingów. No jak tu nie będzie żadnej ikony, to nic nie zrobię, ale będzie mi bardzo przykro. Na sam początek dziesięć osiemdziesiąt cztery. Zobaczmy. Nie ma ciągle ikony. Wow, naprawdę, Osimhen. Trochę tych duplikatów będzie, Osimhen i Kevin De Bruyne. Okej, to jest bardzo przyjemna paczka, bo jednak potrzebuję wysokich ratingów pod, nie wiem pod co, ale po prostu potrzebuję. Ojoj, trzeba zrobić kolejny pik osiem pięć plus. No dobra, może wreszcie jakaś specjalna karta siądzie z tego pika. Sanchez, dziewięćdziesiąt trzy, witam ślicznie. Pierwsza ikona na dzisiaj. Nie wiem, jak sobie aktualnie radzi Meksyk na Copa America, ale na razie go zostawię. Kolejna ikona do kolekcji, więc fantastyczna sprawa. No dobra, to moi drodzy, kolejne paczki przed nami. Lecimy. dziesięć razy osiem cztery po raz kolejny. Może tutaj będzie coś specjalnego. Znowu złote karty z tych paczek lecą. No niedobra informacja, moi drodzy. Ederson lub też Alisson. Ederson, a razem z nim przyjdzie, no Benzema chyba, nie? Albo Ter Stegen, podwójny walkout bramkarzy. Może być coś lepszego? No chyba nie. Dobra, z racji, że mieliśmy kilka fajnych duplikatów, możemy sobie zrobić też paczkę z Tocem, bo to są oczywiście bardzo potrzebne pod S B C.
Więc to, którego trafimy, to będzie ten z Ligi Francuskiej chyba, nie? Byłem pewien, że on gra w Lidze Francuskiej, ale też spoko, no po prostu, <coughs> pardon, potrzebuję Totsa pod przepałkę, więc nie ma problemu. No to tym razem dziesięć osiem cztery dla odmiany, może do trzech razy sztuka i w tym ostatnim mamy kartę Hero Brazylia, Hero, Bra okej, dobra, to będzie podwójny walkout. Ederson, oby to nie był duplikat, ktoś nowy, ktoś, kogo jeszcze nie mam, do kolekcji, no oby nie Francescoli, to będzie Francescoli Campos, no Jezu, jak dawno Camposa nie trafiłem. Wszystko jasne, ale w ogóle jakie ma staty, nie? Wszystko dziewięćdziesiąt plus. Campos w gangu Nainggolana. Dobra, taki mały przerywnik w postaci pika z informem, bo oczywiście informy też są potrzebne do przepałki, więc kto wie, może jakiś inform Van Dijk, inform Mbappe lub też inform Mane. Okej, witam ślicznie. Cztery paczki, cztery potężne paczki przed nami, szanowni państwo. Czt- najpierw sobie tworzymy, dobra, jednak trzy paczki, trzy potężne paczki. Co, najpierw sobie otwórzmy chyba dwadzieścia razy osiemdziesiąt trzy. Ikona. Mamy ikonę, witam ślicznie, Brazylia, no nie róbcie mi tego, S P D Casemiro, ale Casemiro zwykle dawał mi bardzo dobre karty, więc Casemiro, wierzę, że tym razem przyniesiesz mi Brazylijczyka, który jest ikoną. Możemy się tak umówić? Xabi Alonso, no ja już ci trafiłem za fut Champions wczoraj, Xabi. To co, moi drodzy, osiem pięć razy pięć, z racji, że miałem takie potężne duplikaty, czy zobaczymy, czy będą dwie ikony z rzędu. Myślę, że będą. Oczywiście żartowałem. Stany S P O to będzie, Jezu, z-, z-, nigdy nie pamiętam, jak się ona nazywa, ale będzie ta Lavelle, a z Lavelle przyjdzie Rodri. Dwie paczki przed nami, szanowni państwo. Dwie paczki, nie wiem czy ostatnie. siedem osiem pięć, żeby było więcej paczek, żeby, żeby było więcej kart. Mamy kolejną ikonę. Włochy, P O, Zambrotta. To jest podwójny, to jest podwójny walkout ikony. O kurde, dobra, Zambrottę już mam, od razu mogę wam powiedzieć. Podwójny walkout ikony. Proszę, Ameryka Południowa, proszę, E A Sports, Rijkaard, Rijkaard dziewięćdziesiąt trzy, kolejny S P D, ile tych S P D-ków dostaję? Ale super, bo to jest kolejna, kolejna ikona. Od-, zapomniałem w ogóle o tym powiedzieć, że jak robiłem, y, tych architektów, to wleciał mi Zambrotta, więc to będzie duplikat, którego znowu muszę przypalić, ale jest Rijkaard, może będą trzy ikony w jednej paczce? Nie, jest jeszcze Joe Cole w ogóle, te karty, jeszcze zwykłe karty w ogóle lecą. Rijkaard kosztuje pieniędzy niestety mało, a Zambrotta no jest jednym z droższych, no ale no niestety nie jest on wymienny. dwadzieścia razy osiemdziesiąt cztery plus. Kolejna ikona? Myślę, że tak. Zobaczmy. Złoto. No tak, oczywiście. Bukayo albo też pani Mit. To będzie Mit oraz Bruno Fernandes osiemdziesiąt osiem. Dobra, moi drodzy, z racji, że nazbieraliśmy tyle foderu, zrobimy sobie jeszcze pika z ikoną, ponieważ kończy się on za kilka godzin. Zobaczymy, czy warto było robić tych architektów. Na sam koniec w piku siądzie! O mój Boże, co za gówno. Niestety te piki z ikoną mi się nie podobają. To jeszcze osiemdziesiąt pięć plus razy pięć, moi drodzy państwo. Może jakaś jeszcze jedna ikona do kolekcji? Nie. Złote karty. Anglia. Znowu, chociaż Saka dla odmiany. Okej, Bukayo Saka i Tonali. Ojej. Zagrałem sobie meczyk w Rivals, może się uda wbić ligę elitarną. To się nie sądzę, bo ostatnio grałem jak gówno, ale możemy spróbować, zobaczymy jak, zobaczymy jak się gra. Możemy sobie też testować, szanowni państwo, nowego zawodnika, którego mam. Wczoraj trafiliśmy McAllistera, więc oczywiście pan McAllister może tutaj wbić za, chyba za Valverde. I mam jeszcze nowego zawodnika, którym jest, szanowni państwo, Bernardo Silva, bo wbiłem właśnie ten poziom, który był potrzebny, żeby wbić Bernardo Silva, więc możemy go sobie również dać do składu. Ma on cztery na pięć sztuczek, nie mam zielonego pojęcia, gdzie mogę go dać. Teoretycznie może być on zamiast Saki, ale póki co, moi drodzy, takim składem lecimy. Oczywiście zamiast Szukera wleci Marco Reus. I co my tu mamy? Van der Sar, Saliba, Romero, Oberdorf, Mateus, Giroud, Rodrigo, Lautaro. Nie ma Mbappe, nie ma zbyt dużo ikon, więc jestem dobrej myśli. Moi drodzy, jestem ciekaw, jak sobie poradzi właśnie pan Bernardo Silva oraz McAllister. Najbardziej jestem ciekaw właśnie Bernardo Silva, bo jednak, wiecie, cztery na pięć. Fajnie, gdyby miał pięć na pięć, no ale nie wymagam aż tylu rzeczy od niego. W ogóle będę musiał coś pozmieniać w składzie, bo Bernardo nie może być na S P D ku. Cancelo. Możesz mi nie strzelać bramki może, koleżko? Wybijamy piłkę. Dziękuję. Cyk, cyk. Piękna akcja, ależ tutaj się Anglicy rozumieją. Podanie. Bobby Charlton. Czy on to wykorzysta? Bobby. Uderzenie. Źle to zrobiłem. Na szczęście piłka się odbija pod moje nogi. Mamy jeden do zera. Dobra, zrobimy tak, że Silva będzie grał zamiast Barcoli, a Barcola zejdzie i za niego dam sobie Havertza, żeby po prostu Silva więcej sobie zagrał w ofensywie. I McAllister. Dziękuję ślicznie, dwa zero. On coś potrafi ten McAllister, powiem wam szczerze. Ta jasne, chłopie, do bramki tym bramkarzem wejdź, co za spoceniec, Boże. I pyk. Ale się pięknie ruszył, Boże, nie no kolego, widzę, że tutaj ruszanie się bramkarzem opanowane do perfekcji.
Dobra, nara.
Był to na pewno jeden z meczów, powiem wam szczerze. No nic, wygrywamy to spotkanie. Nie wiem, to, to, ta pierwsza liga specyficzna, bym powiedział. Moi drodzy, dziękuję bardzo za oglądanie, było dzisiaj więcej paczek, na pewno taki odcinek bardziej, bardziej taki, co ludzie lubią, czyli po prostu oglądanie, otwieranie paczek. Więc moi drodzy, dziękuję za oglądanie, widzimy się niedługo. Trzymajcie się, do usłyszenia. Adios.